Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się zadaniem pobocznym Pajęcze sprawy, dostępnym na poziomie siedemnastym u Joch Krabala, który znajduje się na bagnach powyżej chatki Hober. Podchodzimy i witamy się. Panie, tutaj, potrzebuję pomocy. O co chodzi? Mój towarzysz, Zachary, został w tych tunelach, tu po prawej, pomóż mu, błagam. Co się stało? Przybyliśmy z dalekich krain w poszukiwaniu wiedzy o rzadkich gatunkach pająków. Weszliśmy do tuneli, by prowadzić badania, gdy nagle wyskoczyła na nas pajęczyca. Wielka jak wóz, piękna, ale straszna. Wtedy zgubiłeś towarzysza? Pajęczyca wpadła między nas. Ja zacząłem uciekać w jedną stronę, a Zachary w drugą. Miałem nadzieję, że uda się mu dotrzeć do wyjścia, tak jak mi, ale do tej pory się nie pojawił. Proszę, odszukaj go. W porządku, idę. No to idziemy poszukać Zachariego. To ślady Jąkabala powinny doprowadzić mnie do miejsca, gdzie zaatakowała go pajęczyca. Tak, są tu ślady. Nie ma śladów drugiego mężczyzny. Może ślady pająków mnie do niego doprowadzą. Pan pająk. Panowie, nie musicie mnie tu trzymać. Wrócę, jak tylko załatwię parę spraw. Pająki. Z pomiędzy ich szczęk dochodzą klekoczące dźwięki. Wiem, że wam kazałam, ale nie godzi się tak poczciwego pająka zatrzymywać. Gdzie wasze maniery? Odpowiadają kolejnym klekotem, zbliżając się do kolorowego pająka. Dopiero teraz cię zauważa. Niech pan się nie zbliża. Moi rozmówcy nie są zbyt przyjaźnie nastawieni do pana gatunku. Ty gadasz? Zaczyna klekotać jeszcze głośniej. Panowie, czekajcie, nie można tak gościa traktować. Cholipka, niech pan ucieka. Nie ma już czasu na ucieczkę. Dobywam broń. No, no to to mamy Załatwione i porozmawiajmy z panem pająkiem. Przykro mi, że doszło do tej nieprzyjemności. Mam nadzieję, że jest pan cały. Umiesz mówić? A tak, dzięki magii, rzecz jasna. Dawno temu byłem podopiecznym pewnego czarodzieja. To on nauczył mnie, jak przemawiać w waszym języku. Zacny jegomość, oby mu ziemia lekką była. Co się z nim stało? Och, to nieprzyjemna historia. Widzisz, mój opiekun był utalentowanym czarodziejem, lecz nawet takim zdarzają się potknięcia. Jeden z jego eksperymentów zawiódł z tragicznym skutkiem. Ale nie ma powodów do smutku, to było dawno temu. Zostańmy przy sprawach doczesnych. Co tu zaszło? Moi niewychowani krewniacy dostali polecenie od swojej matki, by mnie zatrzymać. Niestety, dobre maniery u pająków to rzadkość. Dlaczego ich matka kazała cię zatrzymać? Zdaje się, że zapałała do mnie namiętnością. Samice pająków potrafią być bardzo zaborcze. Nie cieszy cię jej zainteresowanie? Powiedzmy, że nie odwzajemniam jej pożądania. Jest dla mnie zbyt gwałtowna. Poza tym słyszałem, że ma w zwyczaju spożywać swoich partnerów zaraz po współżyciu. Jakoś nie widzę siebie w roli posiłku. Szukam jednego człowieka. Zwie się Zachary. Cóż, to ja jestem Zachary, choć lubię, gdy ludzie zwracają się do mnie pan pająk. Wybacz, że nie przedstawiłem się wcześniej. To bardzo nieuprzejme z mojej strony. Mogę spytać o pana godność, panie Kasteczuz. Miło mi cię poznać, Kasteczuz. Dziękuję, że wyratowałeś mnie z opresji. Jokabal martwi się twoim zniknięciem. Wysłał mnie na poszukiwania. Och, no tak, z pewnością się zamartwia. Ja wrócę do niego najszybciej, jak będę mógł. Dziękuję, że przekazałeś mi te wieści. Do zobaczenia. Do zobaczenia, panie pająku. Dobra, i wracamy do Jokhabala. I zobaczymy, co się tu wyprawia teraz. O, jesteś. Powiedz, że go znalazłeś. Znalazłem. Powiedział, że wróci najszybciej, jak będzie mógł. Zachary jest bardzo szybki. Powinien już tu być. A jeśli znowu mu się coś przytrafiło? Nie, nie mogę tak po prostu czekać. Tym razem pójdę go poszukać. Będziesz mi towarzyszył? Wstyd to przyznać, ale trochę się boję. Zapłacę podwójnie. W porządku. Dziękuję. W takim razie chodźmy tam, gdzie ostatnio widziałeś Zacharego. Chodźmy. Więc to tutaj go spotkałeś? Przytakuję. Hmm, zbyt wiele tu pajęczych śladów, ale popatrz, ta pajęczyna, coś niezwykłego. Co w niej takiego niezwykłego? Piękne nici, błyszczą niczym srebro. A w tym miejscu, tutaj są wplecione wzory Zacharego, poznaję je. Zachary zrobił tę pajęczynę razem z innym pająkiem? Najwyraźniej, ale coś rozszarpało ją na strzępy. Niedobrze. Zobaczę, czy w tunelach nie ma podobnych pajęczyn. Może tak znajdziemy Zacharego. Świetny pomysł. Spotkamy się na miejscu. W porządku.
Dobra, podążajmy za srebrnymi niciami. Aha, i doprowadziło nas to do podziemi zamku. Tego nie da się zbierać. Jokaban. Pajęczyny prowadzą do tego miejsca. Nikogo tu nie ma. Prawda, prawda. Wiem, co zrobić. Zachary, jak każdy pająk, lubi dobry poczęstunek. To znaczy, na srebrnych pajęczynach z tuneli powinien być jakiś przysmak. Mam wielką, tłustą muchę. Nie, to się nie nada. Zachary ma naturę łowcy, nie padlinożercy. Rozumiem. Na srebrnych pa... Mam truchło kruka. Nie, to się nie nada. Dobra, więc pójdę czegoś poszukać. Srebrnej pajęczyny. Ciało olbrzymiej muchy. Fragment srebrnej pajęczyny. Fragment truchło ptaka. Wierzgająca ćma. Super, coś żywego. Mam wierzgającą ćmę. Idealnie. Ruchy tej ćmy powinny wprawić pajęczynę w drgania, a to zwabia pająki do zdobyczy. Chodź, schowamy się. Nigdy nie wiadomo, kogo to przyciągnie.
Pomóc Zachary, gdzie to jest? Nie krępuj się, moja droga. Wiem, że wasza matka nie zostawia wam wiele. Srebrna pajęczyca odpowiada klekotem. Ależ nie ma za co. Cieszę się, że w końcu spotkałem pajęczycę umiejącą docenić dobre maniery. Przemawia kolejnym klekotem. To nie twoja jedyna zaleta, moja miła. Pozwól, że nasze odnóża znowu się... Ehem. Co tu się, Jokhabal? Zachary, co ty wyprawiasz? Ja? To ty się na mnie czaisz. Czaję? Martwiłem się o ciebie. Zniknąłeś bez śladu. Nie wracałeś. Bałem się, że spotkało cię coś złego. Dlatego powiedziałem obecnemu tu wojownikowi, że zjawię się u ciebie niebawem. Strasznie zwlekałeś. Jokhabal patrzy na srebrną pajęczycę. Teraz rozumiem czemu. O tyle, na ile można to zobaczyć po pająku, wydaje się speszony. No, rzeczywiście mogłem odrobinę zwlekać. Pozwólcie, że przedstawię. Arianna, jedyna srebrna pajęczyca z rodziny krzyżakowatych, jaka istnieje. Miło mi cię poznać, droga pani. Nie bój się, kochana. Ja i Jochbal jesteśmy przyjaciółmi. Patrzysz, jak pajęczyca podchodzi do Jokhabala. Jesteś naprawdę niezwykła, pani. Czy srebrne ubarwienie to efekt magii? Nie tylko ubarwienie, ale również inteligencja. Arianna jest niezwykle mądra. Niestety magia nie ukształtowała u niej narządów potrzebnych do artykulacji w ludzkiej mowie. Teraz rozumiem, czemu znikałeś po nocach przez ostatnie tygodnie. Dlaczego większość srebrnych pajęczyn, które znaleźliśmy, była rozszarpana? Widzisz, wielka pajęczyca, rodzicielka tutejszych pająków, dowiedziała się o moim zainteresowaniu Arianną, a że pała do mnie pożądaniem i nie znosi konkurencji, zaatakowała swoją córkę. Na szczęście Arianna jest szybsza. Wielkiej pajęczycy pozostaje tylko rozszarpywać pajęczyny w gniewie. Chętnie zapoluję na wielką pajęczynę. Ależ tu mowa o matce Arianny. Nie możesz proponować czegoś takiego. Zaklekotała cicho. Arianna nie jest przywiązana do swojej matki i trudno jej się dziwić. Wielka pajęczyca próbuje ją zabić. Opuścilibyśmy to miejsce, ale moja ukochana nie chce zostawiać swoich braci i sióstr. Dlatego z chęcią przyjmiemy twoją pomoc, wojowniku. Gdzie przebywa ta pajęczyca? Najczęściej można ją zastać w północno-zachodniej jaskini. Życzę pomyślności w walce, drogi panie. Do zobaczenia po wszystkim. Dobra, podleczmy się i wjeżdżamy na pełne.
O! Od razu przy bossie? Dziwne, dziwne. Bye bye, Maśkajo. I co, mamy wrócić do Jokabala. No okej. Aczkolwiek zapamiętałem ten quest trochę inaczej. Chyba że to jeszcze nie koniec. Tak na stałe? Nie może być. Drogi Jokhabalu, zrozum, że o, wrócił nasz dzielny wojownik. Jak stoją sprawy? Pajęczyca odnalazła wieczny spokój. Wydaje na pozór radosny klekot. To świetna nowina. Jak dla kogo? Jokhabalu, w życiu każdego przychodzi czas, by się ustatkować. Nie dla mnie. Czasy młodości mam za sobą. Badania nad życiem pająków pochłoną moje ostatnie lata. O co chodzi? Jokhabal ma problem z zaakceptowaniem mojej decyzji. Nie mogę uwierzyć, że po tym, co razem przeszliśmy, chcesz mnie opuścić. Nie myśl, że przychodzi mi to bez trudu. Cenię sobie naszą przyjaźń, ale tu jest moje miejsce, przy boku Arianny. Chciałbym się cieszyć twoim szczęściem, Zachariaszu. Naprawdę. Ale dręczy mnie myśl, że bez ciebie nie dam sobie rady. Zawsze mnie chroniłeś, pomagałeś odkrywać nowe fakty. Głos Jokhabala zaczyna się łamać. Jak ja sobie poradzę? Jokhabalu. Pan pająk kładzie Jokhabalowi odnóża na ramionach. Posiadasz ogromną wiedzę. Znasz się na pająkach lepiej niż wszyscy inni ludzie razem wzięci. Jeśli ktokolwiek ma sobie poradzić, to właśnie ty. Wybucha płaczem i rzuca się w objęcia pana pająka. Zachary, będziesz moim najlepszym przyjacielem, zawsze. A ty będziesz moim Jokhabalo. Dalej przysłuchujemy się rozmowie. W końcu odrywa się od pana pająka. No dobrze. Skoro chcesz tu zostać, życzę ci powodzenia, drogi Zachariaszu. Oby wiodło się wam obojgu jak najlepiej. Dziękuję ci, przyjacielu. Co zamierzasz teraz zrobić? Spędzę tu pewnie jeszcze kilka tygodni na badaniach, a potem rozstaniemy się. Ciężko mi uwierzyć, że od teraz będę podróżował sam. Poradzisz sobie, zawsze pokładałem w tobie wiarę. Cieszę się, że wszystko sobie wyjaśniliście. Pozostaje tylko kwestia mojej zapłaty. Ależ oczywiście, nie myśl, że o tym zapomnieliśmy. Proszę, sześć tysięcy za naprawdę solidną robotę. Dziękuję, w takim wypadku wypadałoby się pożegnać. Jokhabalu, Arianno, panie pająku, kiwasz głową każdemu z osobna, po czym odchodzisz.
No i to już koniec tego zadania. Jeśli podobają się Wam moje materiały, proszę pamiętajcie zostawić po sobie subskrypcję, lajka, komentarz. I do następnego razu. Dzięki za uwagę. Cześć.